Cześć! Dzisiaj specjalnie dla Ciebie przejrzałam francuskie media, żeby zobaczyć, jakiego słownictwa używają i co mówią o dzisiejszej sytuacji na świecie. Dzisiejszy filmik będzie więc dotyczył la guerre et la paix, czyli wojny i pokoju. La guerre to jest wojna, la paix pokój. Zacznijmy może od takiego podstawowego słownictwa, jak żołnierze czy wojskowi. Les soldats et les militaires. Militaire trochę kojarzy się z polskimi militariami, e, właśnie takimi rzeczami wojennymi, wojskowymi. E, mamy takie sklepy z militariami właśnie. E, a tutaj militaire, les militaires. To tacy militarczycy, można byłoby tak powiedzieć, idąc tym tropem. Les soldats to tak jak w angielskim soldiers. Les soldats. Les prisonniers, czyli więźniowie. Prison to więzienie. Les prisonniers, więźniowie. Les blessés, czyli ranni. Les blessés. Blessure to jest rana, uszkodzenie. Blessure. Le pays envahisseur. Od słowa envahir, czyli nachodzić, najeżdżać. Le pays envahisseur to taki kraj najeżdżający, bo le pays to kraj, envahisseur najeżdżający, podbijający. Les pertes et les victimes. Les pertes to są straty, na przykład straty w ludziach. Les victimes to ofiary. Défendre, czyli bronić. Défense, obrona. W Paryżu mamy taką dzielnicę, La Défense, bardzo nowoczesną zresztą, ale La Défense to właśnie znaczy obrona. Défendre, bronić. Le danger, la pression, la protection. Le danger to jest niebezpieczeństwo, dangerous, danger. Le danger, la pression, czyli taka presja, nacisk. Protection, czyli ochrona. La bataille. La bataille to bitwa. Bataille, bataillon, bataliony. Bataille, bitwa. Les opérations de secours. Les opérations kojarzy się z operacją.
Ale les opérations to są takie działania, działania pomocowe, les opérations de secours. Recourir à la force militaire. Force militaire to znaczy siła wojskowa, force militaire. Recourir, takie podjąć się, użyć. Recourir à la force militaire. Délégation, négociation, intervention. To można się domyślić. Délégation, delegacja, négociation, negocjacje, intervention, interwencje. Mamy jeszcze uchodźców, czyli les réfugiés, i kraje, które ich przyjmują, czyli les pays accueillants. Pays accueillants, accueillir to jest przyjmować, pays, czyli kraj, jak już mówiliśmy. Pays accueillant to kraj przyjmujący. I to ma na celu sauver la vie à quelqu'un, czyli sauver la vie, to znaczy ratować życie, à quelqu'un, czyli komuś, à quelqu'un. Venir à renfort, przyjść z pomocą. Renfort to znaczy takie wzmocnienie, to znaczy przyjść, żeby pomóc mu, wzmocnić go. Venir à renfort. Prendre le contrôle, czyli przejąć coś, a perdre le contrôle to znaczy stracić kontrolę, stracić władzę. Prendre le contrôle d'un territoire, czyli przejąć kontrolę nad jakimś terytorium, albo też perdre le contrôle, czyli stracić tą kontrolę, stracić tą władzę, stracić tą ziemię. Perdre contrôle d'un territoire. Conquérir to znaczy podbić. Conquérir, conquistador to jest taki podbijający. Conquérir to znaczy podbić. Le menace nucléaire. Le menace to jest groźba. Nucléaire, nuklearny. Le menace nucléaire, groźba, zagrożenie użycia broni nuklearnej. Désinformation. Désinformation, dezinformacja. L'interdiction des médias. Media pewnie rozumiesz, media, ale l'interdiction znaczy zakazanie, zakaz, l'interdiction. Pourparlers to pertraktacje, rozmowy. Porte-parole Czyli rzecznik, porte-parole, ktoś, kto niesie słowo. Dosłownie porter to znaczy nieść, a parole to słowo. Nośnik słowa, czyli rzecznik. L'engagement de gouvernement. L'engagement, czyli zaangażowanie, gouvernement, czyli rząd, czyli zaangażowanie rządu. Gouvernement to rząd, l'engagement, zaangażowanie. Zaangażowanie rządu. L'engagement de gouvernement. Demander l'adhésion à l'Union européenne. Poprosić o przyłączenie do Unii Europejskiej. Demander, prosić, pytać. L'adhésion to jest przyłączenie. À l'Union européenne, do Unii Europejskiej. Exiger l'arrêt de la guerre. Exiger, exigence to jest wymaganie, wymagać. Exiger l'arrêt de la guerre, koniec wojny. Cessez le feu, czyli cesser to takie zaprzestanie, le feu, ogień. I jeszcze jedno słowo na zakończenie wojny i zakończenie tego filmiku, czyli armistice, czyli złożenie broni. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeżeli Ci się podobał, jeżeli coś z niego wyciągnąłeś, to zostaw mi łapkę w górę i też bardzo Cię zapraszam serdecznie do subskrypcji tego kanału, polubienia filmiku, tak tradycyjnie. I bardzo Ci dziękuję za uwagę. To by było na tyle. Dzięki, cześć, pa. Hej.